Więc siemano, ptaki, z tej strony Ptakoz, a to jest um, film, w którym dowiecie się według mnie, które serie na kanale są najlepsze i powinniście obejrzeć, a które były e, gorsze. W sumie nigdy nie mam pomysłu na przywitanie. Dobra, e, to nie są wszystkie serie tutaj. E, po prostu jest ich więcej, tylko nie miałem miejsca. Więc zaczynamy od animacji. Ogólnie um, animacje po prostu, chyba je znacie. Um, nic do powiedzenia, od razu lądują w S, bardzo według mnie dobra seria. E, oglądajcie moje animacje. Potem mamy tego boja, czyli F NAFa e, i tej serii nie dokończyłem z prostej przyczyny, że po prostu odcinki zbyt dużo czasu zajmowały i efekt nie był taki dobry, więc niestety ten bojo idzie do C. Nie wiem, czemu to bojo nazywam, ale tak po prostu. Następnie mamy Minecraft. Co tutaj więcej mówić? To ląduje w brach. Po prostu. Bo to Minecraft. A Minecraft nie jest dobro. Potem mamy Subnautikę. Um, seria była dobra, trochę cringe'owa, bo brzmiałem, jakbym miał pięć lat, ale to przez mikrofon. Byłem wtedy taki trochę głupi, dlatego Subnautica przez ten cringe idzie do A. Chociaż seria była na serio świetna. Um, następnie mamy Terrarię. Pff, ta seria będzie w D. Według mnie tam pasuje najbardziej, chociaż może nie, D bardziej. Chociaż seria nawet nie była taka zła. Dobra, wiecie co? C. Na razie zostanie w C, może później nawet wyżej przeniosę. E, mamy Titanfalla dwa. E, seria była świetna, gra była świetna, ale nikt jej nie oglądał. E, idzie do S. Obejrzyjcie, e, może seria wróci. No, mamy T F dwa, czyli Team Fortress dwa. E, seria była fajna nawet, trochę śmieszna. E, będzie w B. E, nic specjalnego, po prostu taka na spokojnie seria. Apex Legends. Trudny wybór. Mm, będzie w B. Będzie w B albo C. B. Będzie w B. Następnie mamy, co to jest? S C P Secret Laboratory. Ten Peanut jest w ogóle z Garry's Moda, ale dobra. Um, śmiesznie było. Może kiedyś będzie kolejny odcinek, więc idzie do A.
Em, następnie mamy Z P O, legendarna seria tego kanału, polecam wam wszystkim obejrzeć. Em, też trochę cringe'owe, ale no bo to Fortnite ciągle, ale, em, bardzo dobra seria. Em, reakcje, nie wiem, co się stało z tym, co ja tutaj zrobiłem jako obrazek, przepraszam was bardzo za to. Em, reakcje ogólnie są śmieszne, wszyscy je znają. Em, reakcje idą do A, jest dużo dobrych serii, zauważyłem na tym kanale. Mm. Dobra, następnie mamy co to jest? Memy. Serie memowe są nawet zawsze ok. Chociaż jest ich strasznie mało, chyba z trzy odcinki miałem. I z samego tego faktu idą do B. Na razie nic w D nie mam, dziwne. Em, rankingi. Em, pff, teraz jest właśnie ranking. Ciężko mi jest to ocenić. Ocenię to w C. Następnie mamy Fortnite'a, em, który idzie do D. Pyk. Nie, nie muszę chyba się tłumaczyć czemu, prawda? E, zaczekajcie, e, chociaż nie, jeszcze dodamy to. E, trailery. Trailery zawsze są fajne, więc będą w B. A wróciłem. Em, I teraz mamy gry internetowe. To po prostu nie była dobra seria. Mm, no bo gry na internecie, no proszę was. Em, polecam wam obejrzeć, chociaż to nie była do końca dobra seria, ale powiem tak. Nie była dobra, ale była interesująca. Em, chociaż no te pierwsze, większość tak naprawdę odcinków nie była taka dobra. Jeden był memowy, dlatego ta seria idzie do D. Hello Neighbor było brach. Tak. Nie była to dobra seria. Z samego powodu, że gra po prostu nie była dobra, była strasznie zgliczowana, yy, była nudna. Ym, pamiętajcie, n-, zły film jest lepszy niż nudny. To w sumie zasada jest do wszystkiego. Komiks, obrazek, cokolwiek. Dlatego właśnie nudna seria idzie do najgorszej kategorii, czyli do brych. Reszta. Y, w-, dlaczego zrobiłem resztę, a nie wszystkie po prostu dodawałem, bo tych serii było trochę. Na pewno niektóre z nich zapomniałem o ich istnieniu w ogóle. Ym, no i tutaj mamy na przykład Worms W M D. Co tam jeszcze było? Ym, jakieś serie z Minecrafta, typu jakieś te cinematiki, czy jak to nazywałem, ogólnie takie historie. Ym, tego typu rzeczy. Ym, no, jak mówiłem na początku chyba odcinka, że po prostu nie wszystko zapamiętałem, no bo po około trzystu filmów, no to ciężko jest wszystko zapamiętać. Reszta, czyli jeśli miałbym ogólnie ocenić, byłoby albo w C, albo w D i teraz się zastanawiam. Mm, dajmy to do C, bo to w sumie nie było aż takie złe.
Dobra, teraz jeszcze sprawdzimy, czy to tak, to mi bardzo pasuje, bardzo pasuje, bardzo pasuje, bardzo pasuje, chociaż mam problem z tą terrarią ciągle, czy ona powinna być wyżej. Chociaż pomyślmy. Nie, dobra, zostawmy to tak. Um, chociaż zmienię chyba to. Tak, o. Dobra, teraz mi już bardziej pasuje. Um, więc to by było na tyle w tym odcinku. Nie wiem, ile to trwa, ale chyba film nie jest długi. Um, miłego dnia i nara, ptaki. Do zobaczenia w kolejnym.